A ty w co nie wierzysz? Poczekaj. Nie wierzysz, mówiła miłość, w to, że nawet z dyplomem zgłupiejesz, że zanudzisz talentem, że z dwojga złego można wybrać trzecie, w życie bez pieniędzy, w to, że przepiórka żyje pojedynczo, w zdartą korę czeremchy, co pachnie migdałem, w zmarłą, co żywa pojawia się we śnie, w modnej, nowej spódnicy i rozciętej z boku. W najlepsze, w najgorsze, w każdego łosia, co ma żonę klępę, w dziewczynkę z zapałkami, w niebo i piekło, w diabła i Pana Boga, w mieszkanie za rok. Poczekaj, jak cię rąbnę, to we wszystko uwierzysz. Czytał Jacek Kopczyński.